Kim zostanie ta dziewczynka? Co będzie dla niej ważne? Czy założy rodzinę? Czy będzie szczęśliwa? Czy dożyje starości? Jaką śmiercią umrze? A ten chłopiec? Kim zostanie?
Od rodziców dostałem wszystko. Rodzice dali mi dobre wychowanie. Rodzice odprowadzili mnie pierwszego dnia do przedszkola. Mama głaskała mnie po twarzy, kiedy zdarłem sobie kolano. Tata nauczył mnie nie bać się ciemności. Z tatą złowiłem moją pierwszą rybę. Tata pokazał mi słonia. Tata pokazał mi tygrysa. Tata pokazał mi, co to jest lwia odwaga. Tata pokazał mi, co to jest lisi spryt. Tata wytłumaczył mi wyższość sprytu nad odwagą. Mama dbała o moje zęby. Mama nauczyła mnie pacierza. Rodzice pokazali mi Warszawę, Gdańsk i Westerplatte. Tata kupił mi encyklopedię dla dzieci. Tata odpytywał mnie z encyklopedii dla dzieci. Na pierwszą komunię od rodziców dostałem zegarek z kalkulatorem i szesnastoma melodyjkami.
Halinka, wiecie co? Halinka to jest taka moja znajoma, emerytka. No wiadomo, obcięli emerytury i Halinka ma mało pieniędzy i się czasami wstydzi, żeby od kogoś pożyczyć. No to ja na przykład jadę do brata Alberta, przywożę jej zupę, no i daję jej tą zupę, żeby, no żeby jej trochę pomóc, ale ostatnio taka była smutna, tak myślę sobie, co by tu zrobić, nie? No i poszłam do cukierni i kupiłam jej takie najpiękniejsze ciastko, jakie było. Wie, proszę pani, najsmaczniejsze. No i kupiłam, idę do Halinki, puk, puk. Dzień dobry, pani Halinko, tu Marysia ma dla pani prezent, proszę. Mówi, Marysiu, kochana, dziecko drogie. No wiesz, to ja od dwudziestu lat nie pamiętam smaku słodyczy, kochanie. Ja mam cukrzycę taką zaawansowaną. Ja tak tam z tym ciastkiem, mówię, Halinko, uściskałam ją. No i sama sobie zjadłam to ciastko.
Mikołaj! Mikołaj! Mikołaj, chodź do mnie. Chodź tu, chodź. Mikołaj! Mikołaj? Mikołaj, proszę cię. Chodź tu na chwilę. Chodź, chodź, chodź. No! No! Mikołaj, słuchaj. Słuchaj mnie. Przynieś mi, przynieś mi. O, przynieś mi wiosło, co? Proszę cię, daj mi końce podaję.
Jakieś dziecko z Tanzanii połknęło z głodu jedno euro. Jakaś kobieta na południu poczęła puszkę coli. Ktoś podpalił bibliotekę kongresu banknotem studolarowym. Spali się słoma. Spali się siano waszych głów! Widziałem siedem psów! Siedem chudych psów! Skwierczą wasze dzieci! Czuję, jak palą się wasze dzieci! Pani! Pani pozostały dwa dni życia. Pani pozostały trzy miesiące.
Posłuchaj, chłopcze! Uspokój się, jesteś w miejskiej komunikacji!
Przepraszam.
Właśnie się mówi przepraszam!
Przepraszam.
Takie tu się zjawisko zrobiło troszeczkę. To jest bardzo, wie pan, interesujące zjawisko, bo siły napięcia powierzchniowego są większe niż siła grawitacji.
I ja wiem, że jeżeli ja będę chciał przedstawić te, to zjawisko w szóstej B, a nawet A, to ja wiem, że wszyscy zaczną krzyczeć penis, penis wypukły, nie, menisk, jest napisane na tablicy. Ale nie, jest zabawa, jest zabawa na cztery fajerki, jest...
Gdybym był znowu w szóstej klasie, to też bym krzyczał penis wypukły.
No dobra, fajne. Bardzo fajne. Fajne. Podoba mi się.
Ten człowiek jest niepełnosprawny.
O Jezu.
Posłuchaj mnie. Opowiada swoim koledze z branży, jak to się mówi, wiesz? Bo dla niego to jest ważne, żeby o kimś takim opowiedzieć i jego, i jego zmaganiu z życiem. Rozmawiałam z chłopakiem w twoim wieku, który stracił dwa lata temu ojca. Dla niego to też jest ważne, żeby opowiedzieć o ojcu, który był dla niego bohaterem. Rozumiesz? Takie przypadki cię nie interesują.
Gówno mnie to obchodzi, wiesz?
O co ja walczę? O co ja w ogóle walczę? Ja wam wszystko poświęciłam, e! Ja wam zaufałam, chłopaki. Wiecie, co to jest zaufanie? Wiecie, co to jest zaufanie? Co? Robaki na żywca! Na żywca! Będą was jeść! Każdy odpowie! Każdy! Ty, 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 ty! Każdy!
Czy ja śmierdzę?
Szczerze? A jak ty długo już tak?
Co?
Bez domu.
Nie liczę godzin i lat, wiesz?
A dlaczego uciekłeś?
A ja nie uciekłem. Wiesz? Nie uciekłem, wyszedłem.
No i co, nie możesz wrócić?
Gazu! Zwolnij! Ej, zwolnij! Oj, zabiję, zwariowałeś! Zwariowałeś? No, dawaj, szybko! Dawaj!